Mistrzowie ekspedycji.
Cześć.
Hej. Hejo.
Dobra, starczy.
Profesjonalista przejdę pierwszy. Trzeba kucnąć i prawą stroną. Świetnie. O, Meduza jest z nami. Świetnie razem. Czacha.
Masz kupą czachę. Nic nie widzę, bo nie ma... Dobra, musisz się pośpieszyć.
Dobra. Pa, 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 pa.
No i chuj z.
Kameruj to.
Kameruję.
Kamerujesz?
Kameruję. Ła! Uciekaj!
Uciekaj, Meduza!
Dobra, możemy uciekać chyba. Tak, już możemy uciekać.
Tak.
Tu gdzie?
Tylko się.
To by było na tyle.
Żyjemy!
Ja i moi ziomki.
Ekipa, trzymamy się razem. Nie umieramy tym razem. Wy na to?
Jak nie jeszcze?
Kurde! Dobra, uwaga, uwaga. Wie.
Zostaw, spierdalaj!
No, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Chwila czułości. <laughs> Kurde! O, fuck! Pomocy, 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 pomocy.
Ja pierdolę! Gdzie jest wyjście? Boję się. Nie. Boże, przyjaciele. To było straszne. Wszyscy moi przyjaciele nie żyją. Nie wiem, gdzie ja jestem. Pomoc. Chyba się uda. A, muszę zabić.
Czy damy radę?
Nie.
Nie.
Co to jest, kurde? Co to jest za gang ślimaków? Kurde, puść ją! Hami!
Otrząśnij się z tego! Dasz radę! Gdzie ty jesteś?
Kamil, nie!
Nie! Kurde, on chyba nie żyje już. Fuckins.
Mhm.
Dobra, wiejemy, potem wrócimy po latarę. Dobra, tu zaraz... Kurde, no nie! Chciałem powiedzieć, że tu zaraz coś będzie, no i faktycznie, kurde, jest. Dziękuję. A, zebraliście tę latarkę? Dobra, kozak. Ojejku, dobra. Trzeba patrzeć na sufit, dzięki. Coś, kurde! Puszczaj, gnoju! Ujo! Uju, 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 uju. Dobra. Jest git. Jest git. Jeszcze coś tam można kręcić, ale to już tak wyjściowo, nie? Sayonara! Jak się wam podobało?
Żyjemy.
Było super. Zgubiłam latarkę i zgubiłam swoją godność i rozum człowieka.
Ty jej nigdy nie miałaś.
A ty? O.
Aha.
<laughs>
Aport. Ej, bo gdzie ona w ogóle wtedy?
No jest pod schodami. Chuj. No dawaj.
Aha, to dramatic hit. Nie wiem. Kurwa. A, to tylko w tą stronę idzie. Ale...
Chuja tam. Kurde!
O!
Pomocy!
Na górę! Ty!
To?
Nie jest dobrze.
Rzucamy w to szybko!
Pomocy! Ratunku!
O! O kurwa! Bombę!
Kurde, co to jest?
Ej, bo mnie...
Co to się odpierdziela?
Nie mam pojęcia.
Kurde, to coś.
Nie, jeszcze tutaj był taki
Fucking. No trudno. Masz coś ciekawego do powiedzenia? <laughs> Kurde, to ty.
Ja pierdolę się.
<laughs> Dobra, to miejsce wygląda obiecująco.
Właśnie tam jest jeden tylko...
Zobaczymy. Kurde, grunt, żeby nie było tego oczko stworka, bo on jest OP trochę. Uwaga, lewa. Jeszcze nie wiem co...
<laughs> Kurwa, co to?
Mikser? Mikser!
Mikser!
O kur... Trzymasz się tam? Dobra, wie. Bo jest słabe miejsce, bardzo, bardzo słabe miejsce, żeby kurde się wypierdzielić od niego.
Byłam go.
Kurde, no nie jest źle w sumie, jak tak sobie myślę.
No.
Jest chujowo. <laughs> Kurde, ślimak przy wyjściu.
Gdzie?
Ślimak gnój. Kurde chuj.
Do mikrofonu.
No dawaj, niech coś powie. Ślimor?
Co pan?
Co tam?
Przyjaciele, czy jesteście gotowi na tę wspaniałą podróż razem?
Dawaj go tego. Nie.
Dziękuję.
No kurwa, nie zmieniajcie mi tego!
Lecimy.
Kapi? K, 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 K.
O, do nas. Nagrywam swój upadek.
Żyję.
Idziemy tutaj. Uwaga, uwaga, uwaga.
Turet!
Co tam jest? Co tam?
Będzie strzelał.
Turet, turet, turet!
Za szybko.
Turet mob. Mob turet.
Uciekam stąd! Uciekam!
Okej. Dalej żyj.
Spoko. Nagrywaj!
Nagrywam!
O! Zmęczył się chyba.
Zapraszam!
Ej, teraz nie przeżyjemy tego, jak on się wróci,
Jakim chujem to przeżyłem?
Może parę słów do mikrofonu?
wiecie?
Parę słów do mikrofonu poprosimy.
O kurwa!
O kurwa!
Kurwa.
Chodź, szybko.
Żyjecie?
Kurwa, co robimy? Jak ja?
Dari, tu, chodź, chodź, chodź.
Chodź tu! Szybko!
Dobra, żyjemy!
Kurwa mać! Ja pierdolę.
Próba numer 3 nagrania filmiku. Co za melina. Tutaj przez okna się włamujemy, proszę państwa. Urbex wypizdowia. Wii! Lecisz!
A gdzie go nie ma?
Kuźwa, wszedł mi w... O, o kuźwa!
Jaj.
Nara. No
Co?
Nagrywaj, ale...
nagrywam, tylko muszę się oddalić na bezpieczną odległość. Jeszcze mi przechodzicie, to mi go nie nagrywa.
Kurde, lepiej.
Panowie, to jest posrane.
Chodź. To chyba na początku trzeba, jak się pojawia.
Powinna tu gdzieś być, no. Wypierdalaj! Daj mi spokój! Gdzie ty włazisz?
Nie, jest inaczej, zaufaj mi.
Nic nie możemy znaleźć. Psia dupa. Halo? Dzień dobry. Co jest na słuchawie, wykonawca i tytuł?
Ta i lalka strasząca. Dałem dwie.
Jeszcze 1/3 prawie.
Co to jest za psia dupa? Psia! Coś tutaj było.
A, powoli.
No ja zaraz mogę umrzeć od powietrza. Co mnie tu straszy?
Dobra, no jeszcze 25%.
Mam dość po prostu tej ekipy. Lekceważą moje zdrowie i moje życie. Masakra. A żeby plaga egipska was dorwała.
Tam jest.
Masakra. Kochani, mam bardzo mało powietrza. Czuję po prostu, że mój oddech się staje coraz krótszy. Ale wracamy, na szczęście. Już widzę statek, ale powietrze mi się kończy. Udało mi się!